Szczęść Boże, dobry wieczór. W trybie oświadczenia poselskiego chciałbym odnotować, że w trakcie debaty na temat polskiej polityki zagranicznej, która odbyła się w tej Wysokiej Izbie w dniu już wczorajszym, bo ten dzień upłynął, minister spraw zagranicznych Rau uchylił się był od odpowiedzi na pytanie o pakt Zełenski-Duda, już osławiony, już będący przedmiotem spekulacji, choć przecież jeszcze oficjalnie nie podpisany, ale anonsowany. Układ, porozumienie, umowa, pakt anonsowany od strony Kancelarii Prezydenta już w zeszłym roku, przypomniany w szeregu napomknień, ale nigdy nie zreferowany, nie przedstawiony, nie okazany posłom, nawet na zamkniętym posiedzeniu Komisji Spraw Zagranicznych. Parę dni temu wiceminister spraw zagranicznych Wawrzyk zaanonsował, że widzi potrzebę takiego porozumienia, które, cytuję, przeniesie nasze relacje z Ukrainą w inny wymiar. A dziś minister Rau powiedział, że Polskę i Ukrainę powinno łączyć, cytuję, coś więcej. Otóż podkreślam, posłom na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, nawet w elitarnym składzie Komisji Spraw Zagranicznych, nie jest znany projekt tego dokumentu, nie zostało przedstawione żadne prowizorium, żaden zarys. Minister uchylił się od odpowiedzi na pytanie. A ponieważ na mieście mowa jest o tym, że być może ma powiązać nas węzeł jakiejś konfederacji, zgłaszam w tej sprawie.
Pani poseł Anna Wojciechowska, Koalicja Obywatelska. Nie ma.